Łańcuch oddechowy. Oto ostatni odcinek horroru pod tytułem Oddychanie tlenowe. W dzisiejszym odcinku omówienie łańcucha oddechowego, zadanie maturalne, a także szybkie powtórzenie całego oddychania. Tlen. <laughs> Dużo tlenu, wreszcie tlen, tlen. Do tej pory w oddychaniu tlenowym brakowało tlenu. Oto sedno tego tematu. Zredukowane przenośniki elektronów, czyli załadowane niejako elektronami, oddadzą te elektrony, a w efekcie powstanie stosunkowo dużo A T P. Ot cała magia. Co warto sobie przypomnieć, zanim pojedziemy dalej? No, warto obejrzeć wszystkie poprzednie odcinki. Link do playlisty wrzucę tutaj, wrzucę też w opisie. Oraz pamiętajmy o cyklu Calvina. Tak! Foto... Tak, fotosynteza, a dokładniej faza zależna od światła bardzo nam się teraz przyda, bo fosforylacja fotosyntetyczna, którą wtedy poznaliście, i fosforylacja oksydacyjna, którą poznacie dzisiaj, są do siebie bardzo podobne. Zacznijmy! Popatrzmy, gdzie jesteśmy, żeby nie umknął nam sens. Widzimy błonę zewnętrzną mitochondrium, czyli za nią znajdziemy cytozol. Swoją drogą to tam odbywała się glikoliza, czyli poza mitochondrium. Widzimy przestrzeń międzybłonową, to tu będziemy przepompowywać protony. Wspomnianą błonę wewnętrzną mitochondrium, a poniżej macierz mitochondrialna, gdzie odbywały się reakcje pomostowe i cykl Krebsa. Przejdźmy przez to w wielkim skrócie. W glikolizie powstawał pirogronian transportowany przez obydwie błony do wnętrza mitochondrium. W macierzy mitochondrialnej, czyli w tym wnętrzu, z pirogronianu powstaje acetylokoenzym A, który jest włączany w cykl Krebsa. Przy okazji wszystkich tych etapów powstają zredukowane przenośniki elektronów oraz protony. Przyjrzyjmy się więc tej błonie wewnętrznej i zobaczmy, jaki los czeka te elektrony. Mamy tu cztery kompleksy białkowe. jeden, dwa, trzy i cztery. Rolą tych kompleksów będzie odbiór elektronów i przekazanie ich dalej. I tak kompleks pierwszy odbiera dwa elektrony od N A D H.
Kompleks drugi. Dwa elektrony od F A D H dwa. Kompleks trzeci. Dwa elektrony z kompleksu pierwszego i dwa z kompleksu drugiego. Kompleks czwarty odbiera cztery elektrony od kompleksu trzeciego. No i git! Łatwo, jasno i logicznie. A teraz niuanse. Cała ta wędrówka elektronów wiąże się z uwalnianiem energii, która zostaje wykorzystywana do pompowania protonów, no już o tym wspominaliśmy, do przestrzeni międzybłonowej. Rośnie zatem w tej przestrzeni międzybłonowej stężenie H plusów. A skąd te H plusy? Ano z utleniania przenośników, jaki zapewne pamiętacie z poprzednich etapów oddychania tlenowego. Po co nam te protony? I po co tak tłumnie je gromadzimy w przestrzeni międzybłonowej? Ich powrót do matrix przez syntazę A T P napędza ową syntazę A T P. To znaczy, że dzięki energii elektronów pompowaliśmy protony, które wracając napędzą enzym syntezujący A T P. To właśnie chemiosmoza. Został nam jeszcze jeden problem. Być może wasza czujna natura i doskonale umie- rozwinięte umiejętności krytycznego myślenia pozwoliły wam dostrzec, że jeśli czegoś nie zrobimy, to nie uda nam się przeprowadzić tego procesu raz jeszcze. Kompleks czwarty odebrał elektrony i się nimi zatkał. Jeśli się ich nie pozbędzie, cała maszyneria stanie. Nie uwierzycie, kto wkracza na scenę. Tlen, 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 tlen. Elektrony z kompleksu czwartego posłużą do zredukowania tlenu i powstania cząsteczki wody. Zobaczcie, co znajduje się w wydychanym powietrzu. C O dwa powstający w reakcji pomostowej i cyklu Krebsa oraz woda, którą dostajemy właśnie tu. Zróbmy sobie jeszcze zadanko. Maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy, poziom oczywiście rozszerzony, zadanie numer dwa. W komórkach eukariotycznych gradient protonowy jest wykorzystywany zarówno do syntezy A T P, jak i do transportu niektórych metabolitów przez wewnętrzną błonę mitochondrialną. Na poniższym schemacie przedstawiono proces transportu pirogronianu i kwasu ortofosforowego P I. Uzasadnij. <laughs> Uzupełnij poniższe zdania tak, aby w poprawny sposób opisywały powstawanie gradientu protonowego w mitochondriach. W każdym nawiasie podkreśl właściwe określenie. Mamy więc wybór z listy. Będziemy sobie czytać i się zastanawiać. Elektrony pochodzące ze zredukowanych podczas cyklu Krebsa dinukleotydów N A D H oraz F A D H dwa są przenoszone na cząsteczkę dwutlenku węgla tlenu.
Dwutlenku węgla, tlenu. Poprzez łańcuch przenośników elektronów związanych z wewnętrzną czy zewnętrzną błoną mitochondrialną. Energia uwolniona podczas przepływu elektronów przez łańcuch oddechowy jest wykorzystywana do transportu protonów, które przemieszczą się w kierunku ich mniejszego czy większego stężenia do przestrzeni międzybłonowej mitochondrium, gdzie panuje niższe czy wyższe P H niż w matrix mitochondrium. Pytanie moje brzmi, skąd ja mam wiedzieć, dlaczego tam jest niższe P H? Nigdzie nie ma ani na obrazku, ani w tekście o P H. Skąd mam to wiedzieć, moi drodzy? I to jest zadanie dla was. Odpowiedzcie w komentarzach, jeśli wiecie, skąd mam to wiedzieć i dlaczego tak. Jedźmy dalej. Uzasadnij, że dla efektywnego zachodzenia procesów oddychania wewnątrzkomórkowego konieczny jest ciągły transport kwasu ortofosforowego oraz A D P do wnętrza mitochondrium. Zarówno P I, czyli ten kwas ortofosforowy, korzystając z terminologii zadania, jak i A D P są substratami do syntezy A T P. I już. <laughs> To jest cała odpowiedź. Uzupełnij tabelę, wpisz nazwy opisanych etapów oddychania komórkowego. Zachodzi w cytozolu komórki zwierzęcej, a jego produktem końcowym jest pirogronian. W cytozolu powstaje pirogronian, no chyba że nie mamy już, znaczy nie mamy już wątpliwości, prawda? No to jest glikoliza. Zachodzi w matrix mitochondrialnym, a pirogronian jest substratem. Skoro pirogronian jest substratem, mamy do czynienia z reakcją pomostową. No cóż, mamy to. Wiemy, jakie są etapy oddychania komórkowego, wiemy, gdzie konkretnie w komórce zachodzą. Mam wielką nadzieję, że potrafimy analizować schematy, podać substraty i produkty. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu.